Mam na imię Natalia, jestem działaczką łódzkiego ONR-u. 3 października nie biorę udziału w strajku kobiet, idę na uczelnię. Aborcja nie jest prawem kobiety, za to życie jest prawem każdego z nas. I nie zgadzam się na to, aby było odbierane dzieciom, które nie zdążyły się jeszcze urodzić. Podobno najtrudniej przeżyć jest pierwsze 9 miesięcy. Popieram ustawę antyaborcyjną.
Mam na imię Ewa. 3 października nie wezmę udziału w strajku feministek, ponieważ uważam, że nikt nie ma prawa odbierać życia drugiemu człowiekowi, a tym bardziej bezbronnemu, nienarodzonemu dziecku. Jestem za życiem.
Mam na imię Agata. 3 października nie zamierzam brać udziału w strajku feministek, ponieważ uważam, że aborcja jest antytezą praw człowieka.
Mam na imię Natalia. 3 października mam zamiar pójść do pracy, ponieważ uważam, że każde życie ma prawo być chronione konstytucyjnie.
Mam na imię Patrycja. 3 października nie wezmę udziału w strajku kobiet, ponieważ uważam, że każde życie jest darem.
Mam na imię Karolina. 3 października nie wezmę udziału w strajku feministek, ponieważ dzieci trzeba chronić, a nie zabijać.
Cześć, mam na imię Ola i w najbliższy poniedziałek, podobnie jak większość moich koleżanek, wybieram się normalnie na uczelnię. Jest to dla mnie zwykły dzień. Nie wierzę w medialną propagandę mówiącą o tym, że większość kobiet organizuje w poniedziałek strajk. Większość kobiet, podobnie jak ja, jest za życiem i popiera całkowity zakaz aborcji. Niestety nie jesteśmy tak głośne i krzykliwe i nie mamy za sobą medialnej propagandy. Dlatego warto mówić o tym głośno i to uświadamiać. Bądź za życiem. Pozdrawiam.
Nazywam się Adriana Gąsiorek. Jestem działaczką Obozu Narodowo-Radykalnego. W poniedziałek normalnie idę do pracy. Nie biorę udziału w żadnym czarnym proteście. Nie będę was tu przekonywać, dlaczego jestem przeciwniczką aborcji, ale chcę wam coś pokazać. To jest Jaś. Jaś ma 10 tygodni. Sami zdecydujcie, czy wygląda jak zlepek komórek. Ja wybieram życie.
Nazywam się Patrycja Resel i jestem działaczką Piotrkowskiego Oddziału Obozu Narodowo-Radykalnego. Nie uczestniczę w poniedziałkowym strajku kobiet, ponieważ tego dnia ważniejsze są dla mnie zajęcia na uczelni. Ponadto nie chcę swoim zachowaniem, swoimi czynami doprowadzić do promocji odbierania szacunku życiu ludzkiemu. Te najmniejsze, najbardziej bezbronne, pozornie dla nas niewidzialne istoty potrzebują naszej pomocy. One nie płaczą, nie mówią, nie śmieją się, ale chcą żyć. Każdy z nas posiada wolę życia i nikt nie ma prawa nam tej woli odbierać.